Czytamy dalej w tym samym rozdziale kolejny wers. I widziałem inne zwierzę, bestie, w domyśle, wychodzące z ziemi, które miało dwa rogi podobne do baranich i mówiło jak smok. Słuchajcie, czysta definicja kultu szatana. Kultu znajdującego się pod miastem, państwem Watykan. Tam jest podziemna świątynia równoległa do Bazyliki Świętego Piotra, w której jest kult Lucyfera ukryty. To wiadomo nie od dziś, tylko już od ładnych chyba 200, nie wiem, to już stulecia idzie, kiedy odkryto tam, że tam ta świątynia jest. Oczywiście nikt nic nie wie, nic nie wiedział, nic nie słyszał, ale ona jest i na ten temat są materiały dosyć stare. Tą historię spopularyzował u nas pan Igor Witkowski, który zresztą książkę mi przysłał do Italii na temat upadku Italii. Można się zapoznać z tym tematem, jeżeli kogoś to ciekawi. Dwa rogi podobne do baranich, no Bafomet, tak? I mówiło jak smok, tak? <laughs> Czyli światowy syjonizm, jedna banda. Kult Lucyfera, doktryna Lucyfera, która się ma ujawnić w momencie, kiedy upadną religie, ujawnić jako jedna światowa religia. To wam mówiłem na filmie. Co robić? <clears throat> A wykonuje ono wszelką władzę pierwszego zwierzęcia na jego oczach. Tam następuje opis, jak zwodzą mieszkańców ziemi <clears throat> i werset 16 jeszcze do przeczytania. On też sprawia, że wszyscy, mali i wielcy, bogaci i ubodzy, wolni i niewolnicy otrzymują znamię na swojej prawej ręce albo na swoim czole i że nikt nie może kupować ani sprzedawać, jeżeli nie ma znamienia. To jest imienia zwierzęcia lub liczby imienia, imienia bestii, tak, numeru, kodu, hashtagu, jak sobie to tam wytłumaczycie. Znamię na prawej ręce, chip, znamię na czole, skanowanie twarzy. To nie jest żadna nowość, ta teoria. Natomiast zwracam wam uwagę, żebyście sobie jeszcze przeczytali raz tą pozycję, bo się wam bardzo wiele wyjaśni, co się będzie działo. I werset 18, ostatni z tego rozdziału. Tu potrzebna jest mądrość. Kto ma rozum, niech obliczy liczbę zwierzęcia. Jest to bowiem liczba człowieka, a liczba jego jest 666. Teraz jeżeli zbierzecie sobie liczby, kolejność w alfabecie liter korona, od C począwszy, czyli C to jest 3, O to jest tam 15, R chyba 18, N 14, no w każdym razie tak to dodacie, to dostaniecie 66, a że liter jest 6, sumujecie liczbę liter plus sumujecie te liczby, kolejność w alfabecie, dostaniecie 666.
Bestia jako zastraszanie zarazą, tak? Jako potwór. Wszyscy się boją, nikt nie wie, o co chodzi, nikt tam umarło paru. Wszyscy zastraszeni. Cały świat na kolanach, cały świat w panice, w szoku. Bronią psychotroniczną. Zastraszeni oczywiście, nie tam jakimś mikrobem. Dalej mamy jeszcze w tym rozdziale, w kolejnym rozdziale 14, odniesienie do upadku Babilonu. Rozdział 14, werset 8, rozwinięty w rozdziale 17. Polecam, przedostatni rozdział Apokalipsy, doskonale wszystko opisane, co się stanie z Ameryką, dlatego że Wielki Babilon to Ameryka. Upadł, upadł Wielki Babilon, który napoił wszystkie narody winem szaleńczej rozpusty. A trzeci anioł szedł za nim, mówiąc donośnym głosem: jeżeli ktoś odda pokłon zwierzęciu i jego posągowi i przyjmie znamię na swoje czoło lub na swoją rękę, to i on będzie pić samo czyste wino gniewu Bożego z kielicha jego gniewu. Czyli lepiej nie bierzcie, słuchajcie, tego identyfikatora. Napoił winem szaleńczej rozpusty wszystkie narody. To jest odniesienie do mediów społecznościowych, moim zdaniem. Do tych wszystkich, do tego chłamu, humbugu, do tych wszystkich rzeczy, które trzeba pożądać, do tej rozbuchanej kobiecej hipergamii, do tego całego otumanionego świata, <clears throat> który się za tym materialnym barachłem rzucił i oddał rozpuście. <laughs> Tak? Zdjęcia, pokazywanie dupy, cycków, to wszystko. To jest ta cała wielka rozpusta rozpylona, rozprzestrzeniona przez internet. W rozdziale 17 macie to dokładnie opisane, co się z Wielkim Babilonem stanie, co należy zrobić. Nie będę go omawiał, bo on jest dość długi, łatwy moim zdaniem do zarejestrowania. Natomiast na koniec jeszcze chcę wam przeczytać fragment, co wy możecie z tym zrobić w tej chwili, jeżeli jesteście takim nikim jak ja.